Powiedz, Basiu, dlaczego zdecydowałaś się na zabiegi Magshape?
To był taki moment, w którym urodziłam dziecko. Byłam po cesarskim cięciu około pięciu sześciu miesięcy mniej więcej. I tak naprawdę to ja potrzebowałam czasu dla siebie. Wyjścia z domu, zrobienia czegoś, co będzie po prostu dla mnie taką, czymś takim totalnie dla mnie. Bo po urodzeniu dziecka to był po prostu bardzo ważny moment. No i właściwie pomyślałam, że to mogłoby być to. Myślę sobie, że tu było połączenie z jednej strony tego wyjścia z domu i to mnie kusiło bardzo. A druga sprawa to to, że też pomyślałam o tym, że ja jestem w momencie, w którym też nie bardzo jestem w stanie wykonać solidny trening, żeby wzmocnić też mięśnie. Ćwiczyłam wtedy jogę, natomiast no, taki, taki bardzo głęboki trening na mięśnie głębokie w okolicach brzucha, no to, to było jeszcze poza, ponad moje siły. No i Magshape mógł mi tak naprawdę to zaoferować.
Jeśli chcesz wzmocnić mięśnie, poprawić jędrność i poczuć efekty już po kilku zabiegach, zapisz się na Magshape Slow Room dziewięćdziesiąt dwa. Teraz jest na to wyjątkowa okazja, ponieważ tylko do końca listopada mamy promocję sześć zabiegów plus jeden gratis. Nie czekaj do nowego roku, zacznij działać już teraz.